Witam Was, moi widzowie. O, mam tutaj, widzicie, mieszanka to jest owies, jęczmień, granulat i tak myślę i nic więcej. Owies, jęczmień, pszenica i granulat. Tutaj o, widzicie, jak są. Coś się, wiecie, spłoszyły, jak przyszłem. O, tu macie chcę tą samiczkę. O, i tu dwa. I tu jak widać. Klatki muszę posprzątać, ale no <laughs> nie mogę posprzątać, bo się boję, że coś się im, że one je odrzucą czy coś. Te już same zaczynają jeść. Jak jeszcze trochę będą z matką. <clears throat> Jutro dostaną słomy do pochrupania trochę i trochę na pościółkę. I tak to się prezentuje tutaj. O, widzicie? No powiem wam, że te małe naprawdę fajne rosną. Teraz tak zacząłem dawać już mniej granulatu, bo one zaczęły jeść i nie chcę, żeby tam miały jakieś problemy. I dostałem po prostu owies, jęczmień, troszeczkę granulatu, pszenica i cały czas to samo. Widzę, że te filmiki ostatnio mają sporą oglądalność. Ten filmik jest nagrywany w piątek. Będzie chyba wrzucony w piątek. Albo będzie wrzucony w sobotę. Zobaczymy. Widzicie, ten podeszedł do buraczka. Burak pastewny. I wcina sobie buraka pastewnego. I naprawdę tak świetnie one zaczynają rosnąć. Tutaj są dwa, ale też są, powiem wam, kolosy te. No i tak będzie filmik nagrywany. No filmiki będą nagrywane na razie z tego, co tu się dzieje, jak one rosną, czy te samice znowu się wykocą, jak te młode. I tak będziemy to szli takim tłokiem. Tu zaraz będzie się następna samica kocić, jedna ma już narwane sierść, następna tam coś planuje. No zobaczymy, jak to będzie. Będziecie chcieli, to będziemy nagrywali już z więcej ilością samic. I cały czas te młode będę wam pokazywał, monitorował, jak to rośnie, jak to się dzieje. Już nie chcę mi się wam pokazywać starych królików, które siedzą w jeden czy dwa w klatce. Się jeden <laughs> przeważnie. Chyba gdzieś jakieś średniaki były to dwa. No i co, to nic nie rośnie, ani... No rośnie, ale no co mam powiedzieć, no nic się nie zmienia, tak? A tutaj to jest coś ciekawego, bo one rosną z dnia na dzień.
Będziecie mogli monitorować, jak te króliki w mojej hodowli rosną, jak one są tam rozwijają. Powiem wam, że odcinają, tu trzeba będzie następny kafel dodać, może jutro. Jeden będzie dany po prostu samym jęczmieniem. Syn se kupił procę i namawia mnie, żeby taka pogoda jest dzisiaj brzydka, ale żebym poszedł z nim tam gdzieś na łąkę, żeby sobie mógł z procy postrzelać. No mówię, pójdę. No damy tylko królika i pomagał mi. Dlatego zaraz idziemy z procy strzelać. Widzicie? Superanckie termondy. Ok, w dzisiejszym filmiku to na tyle. Zapraszam Was do oglądania mojego kanału, subskrybowania, komentowania przede wszystkim. Zadawajcie pytania, dawajcie jakieś swoje uwagi. Jakoś damy radę, tak? Hejo!